Hej, witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Mateusz. W tym odcinku porozmawiamy sobie o twierdzy i o talii opartej na Keltorze, Władcy Furii. Z tym, że zaznaczam, że jest to filmik y, czysto teoretyczny, bo po pierwsze mało grałem z tą talią i w ogóle nie grałem tą talią. I to, co tutaj przedstawiam, to są rzeczy, które mi się wydają i myślę, że to tak będzie dobrze działało. I polecałbym nie składać tego na siłę, jeżeli nie brakuje nam kart, lepiej grać inną frakcją niż grać połową deka, prawda? Okej, więc po kolei sobie przelecimy. Zaczniemy od stworków standardowo. Ja wybrałem taki build. Mamy tak, za jeden y, tych łupieżców z, ran... z Ranaru, y, którzy mają szał i statystyki zero zero dwa. Oni mi się wydają spoko, szczególnie w połączeniu z tymi bardami bojowej czarnej czaszki, czyli tak zwanymi bębniarzami, którzy nakładają ten szał. I tutaj mamy takie ładne połączenie za jeden. Jeżeli sobie zagramy, jeżeli idziemy jako drudzy i zagramy tego i tego w pierwszej turze, no to powinno być już um, całkiem, całkiem ładnie w następnych. Za dwa mamy um, harpię z Ranaru. No to jest standardowy stworek za dwa, dwa, jeden, cztery, nic tutaj specjalnego nie ma. E, dwóch goblinów łowców. Strzelec za dwa, dwa, jeden, trzy, dwa, jeden, trzy też jest całkiem spoko. I dwóch takich goblinów czarnej czaszki. E, granie czterech może sprawić nam lekkie problemy, więc ja bym osobiście grał, grał dwóch. Można to podtestować, ale wtedy jesteśmy bardzo narażeni na jakieś fireballe czy gejzery, ponieważ musimy ustawiać jednostki obok siebie, żeby nam te gobliny nie poginęły. Więc dwa myślę, że, że mogą być, natomiast cztery to już może być za dużo. Standardowo osiem stworków za dwa. Hmm, czy możemy coś tutaj dorzucić? No można teoretycznie dorzucić więcej tych stworzeń, ale, ale chyba nie ma sensu moim zdaniem. Tak samo można niby za jeden dorzucić jeszcze tych goblinów zwiadowców, ale wtedy będziemy mieli bardzo tani deck i, i z bardzo słabymi kreaturami, więc ja bym grał sobie w ten sposób. Za trzy tych kroczących w snach to jest bardzo dobra jednostka, ma dwa ataku, zero dwa, cztery życia i szał jeden, więc, więc tutaj muszą być według mnie cztery sztuki tego. Później mamy miażdżycieli z odpornością na magię. To jest bardzo mocny afiks, jak, do, jak, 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 jak przekonałem się parę razy. I, i trzy sztuki myślę, że też mogą, że mogą być... Ach, Boże, poplątał mi się język. Myślę, że mogą być tylko trzy sztuki, ponieważ za, za czwóreczkę mamy jeszcze te harpie, hmm, czy tam furię, zależy jak to patrzeć, i, i jakieś tam jeźdźców z czarnej, czarnej czaszki. Coś takiego. I to jest nasz build, jeżeli chodzi o stworki za cztery. I dopełnieniem są cztery sztuki stworów za pięć. Ten Centaur Gras, Grasant i, i, i Pożeracz Snów. Tutaj jest to tak włożone, szczerze powiem, Bo nie jestem przekonany ani do tego, ani do tego. Wydaje mi się, że oni będą lepsi w tym deku. Jeżeli już mamy grać stwory za pięć, bo mają szał, lepsze statystyki. Nie mają natomiast swobodnego ataku, który, który jest na tych, tych centaurach. No tutaj trzeba zdecydowanie włożyć, potestować, co się lepiej sprawdza. W teorii no swobodny atak daje nam dosyć sporą przewagę, jednak ten z szałem też może narobić, narobić problemów przeciwnikowi. I być może bardziej się opłaca czterech tych pożeraczy snów, ale to tak jak mówię, wszystko jest do testowania. Co tu jeszcze możemy grać? Neutralne stworki sobie wyłączymy. O. Okej, podstawowa rzecz. Możemy jeszcze grać mrocznych asasynów i, i, i pożeraczy, poszukiwaczy śmierci z P A O. Jak jeżeli byliby mroczni asasyni, to myślę, że te harpie by, by uciekły stąd bardzo szybko. Niby są tam w drugim deku. No, ach, no dobra, zróbmy tak. Mogłem to w sumie zrobić od razu, natomiast natomiast o tym nie pomyślałem, powiem szczerze. Mroczni asasynowie i poszukiwacze śmierci. Ok. I w takim wypadku wyrzucilibyśmy sobie harpię, je zostawimy jedną. Natomiast jeżeli chodzi o stworki za trzy, to niestety chyba te harpie też by wyleciały. <laughs> I jeszcze jedną karcioszkę musimy wyrzucić i myślę, że byłby to ten centaur. Wtedy można wyrzucić centaura i grać cztery sztuki tych misiów, znaczy trzy sztuki. I, i tak powiedzmy wyglądałoby to w wersji finalnej. No oczywiście czwarta harpia by poszła za czwartego asasyna. I moim zdaniem to byłoby całkiem, całkiem przyjazne i na pewno dawałoby nam sporo, sporą przewagę, znaczy może sporą siłę ognia. Tym bardziej, że oni na przykład bardzo fajnie się z nimi kombią, bo wiecie, on wchodzi, zadaje jakiś tam damage, zabija stwora albo zadaje trzy, trzy damage przeciwnikowi i pod koniec tury daje jeden punkcik szału, więc, więc to jest całkiem spoko. Tak by to powiedzmy, że w finalnej wersji wyglądało. No oczywiście to jest wszystko do testu i trzeba by pograć z parę dziesiąt gier i zobaczyć, jak to się sprawdza. Co tu jeszcze można dodać? Możemy sobie na przykład zamiast jednej z tego albo tego dodać te gobliny, tych goblinów zwiadowców. Aczkolwiek tak naprawdę jak nie mamy tych bardów, to myślę, że, że, że możemy w ogóle tego deka nie składać, bo to jest tak jakby podstawa tego. No można tych grać, powiedzmy, za tych lub za tych. Lub no, no jeszcze wrzucić na siłę, ale to, to wydaje się słabym pomysłem. Można grać też te centaury zatrzymane, też są spoko. <clears throat> Tego raczej bym nie grał, bo to ma jeden ataku, to tak troszkę mało. Za czwórkę mam jeszcze te cyklopy z podwójnym atakiem i one też nie są złe, chociaż ja osobiście wolę jak już to tych skażonych orków, bo atak mają taki sam bez, bez dopałek, za to mają większy odwet, więcej życia, a ten sam koszt.
Hmm. Co tu jeszcze jest? No to jest tragiczna kreatura. Nią zagrywamy, zabijamy sobie stwory, ona dostaje jeden removal i jesteśmy trzy, trzy stworzenia w plecy, więc tego bym raczej nie grał. Można wrzucić jeszcze jednego takiego zwierzchnika klanu Czarnej Czaszki, nawet dwóch, jeżeli się ma. Po prostu wyjmujemy tego i wkładamy tego. No tutaj nawet możemy zrobić tak. Mm, kwestia tego, jak on się sprawdza, no powinien się dobrze sprawdzać, wychodzi w piątej turze, więc mamy pięć tych piąstek, tym bardziej, że on ma wymagania trzy, yy, więc może wyjść nawet, no nie, w trzeciej turze to nie wyjdzie raczej, przynajmniej nie, tym, nie przy tym buildzie, więc on, on powinien być stworkiem tam powiedzmy pięć, pięć, siedem, więc nie, nie jest, nie jest na pewno to złe wyjście. Yy, tu mamy jeszcze za sześć wojowników Pantery, tych oszalałych cyklopów, jakichś tam oszalałych miażdżycieli i, i jeźdźców wywern. Natomiast tych kreatur bym nie grał, bo one są po prostu na drogie, za drogie. W tym deku raczej stawiamy na szybki rush, powinniśmy zabić szybko przeciwnika i kreaturki za sześć, czy tam z wymaganiem sześć piąstek nie będą się tam sprawdzały. Ja bym proponował taki build. Wiadomo, nic na siłę, o ile tych można wymienić, za to można coś innego grać, za to można coś innego grać, to, to, to nie ma sensu składać tej talii na siłę. Okej, no tak wyglądają stworki, więc tak jak mówiłem, chyba o wszystkich powiedziałem, tak mi się wydaje. Tych można niby czterech grać na przykład, tak możemy zrobić. To też nie będzie złe, złe wyjście, oni też mają ten szał, odporność na magię, oni są tak naprawdę bardzo mocni, mocni więc, więc warto to grać. Hmm, co tu jeszcze jest? No i to chyba było mniej więcej tyle. Zaklęć ja używam tylko czterech ognistych pocisków, ponieważ mamy magię jedną bazową, więc możemy sobie wrzucić bez, bez dodawania kolejnych punktów w magię. I to myślę, że byłoby na tyle. Ja postanowiłem oprzeć ten deck na łutach szczęścia. I z łutów szczęścia, z łutów szczęścia mamy pięć kart. Pierwsza z nich to ołtarz ofiarny, czyli zabijamy swoje stworzenie i zadajemy przeciwnemu tyle damage'a, ile nasze miało życia. I to jest moim zdaniem fajne, bo możemy zaatakować, zabić kogoś, poświęcić to stworzenie z tej karty, zabić jeszcze jednego stwora, dodatkowo dać sobie szał, zwiększyć sobie atak i zabić jeszcze jednego stwora. Więc wydaje mi się, że to się powinno sprawdzać, natomiast tak jak mówiłem, wszystko jest do testowania i trzeba by zerknąć, jak to działa. Być może cztery, takie, cztery te karty to troszkę za dużo, można zmniejszyć do trzech sztuk, myślę. Następnie mamy tą chatę krwawego szamana. Za jeden, dwa ataku, no trochę się zwalniamy, bo musimy tą kartę odłożyć. Natomiast to jest fajny combat trick, tani i, i powinien nam się często przydać, czy do dobicia jakiegoś dużego potworasa, czy też do zabicia przeciwnika. I myślę, że tutaj trzy sztuki powinny jak najbardziej działać. Kolejną mamy tą krwawą sadzawkę, tam za dwa, dwa punkty obrażeń bohaterowi. Wszystkie nasze stworki dostają plus jeden do ataku.
W teorii wydaje mi się, że jest to fajne, w praktyce może wyjść to strasznie nieużyteczne. Więc tu jest kolejna karta, którą trzeba stestować. Dalej mamy ten Zew Krwawego Rogu, czyli stworzenia szałem nie tracą liczników przy ataku. Można by nawet zaryzykować i wyrzucić dwa T i grać cztery T. Yy. Zobaczyć, czy to się przydaje tak naprawdę. Bo, bo to jest kolejna karta do testów. Nic innego nie jestem w stanie powiedzieć. Brzmi na pewno fajnie. Myślę, że działa też fajnie, bo możemy tam uzbierać sobie szału dużo, rzucić to, zaatakować jednym czy tam dwoma kreaturami i jesteśmy w domu. Yy, więc myślę, że to powinno się sprawdzać. I ostatnią kartą jest Removal, atak zaskoczenia, yy, który zadaje przeciwnej kreaturze tyle damage'a, ile nasza kreatura ma ataku. Więc możemy najpierw zwiększyć ten atak, yy, na przykład jakiemuś tam, jakiejś jednej kreaturze, która ma szał, zwiększyć atak, zwiększyć ten szał, dać ten atak z zaskoczenia i pozabijać dużo przeciwników lub też yy, wbić dużo damage'a w przeciwnego bohatera. Więc to też powinno, powinno fajnie działać. Z wydarzeń mamy dwa tygodnie najemników. Ups. Dwa tygodnie, <laughs> dwa jarmarki cieni, czyli jakiś draw. No i kontrę przeciwko zaklęciom, czyli burzę many, która zwiększa ich koszt o jeden. Hmm, dlaczego taki build? Mamy tylko cztery tanie zaklęcia, więc to nie przeszkadza nam jakoś za bardzo, natomiast przeciwnikom już bardziej. Tutaj oczywiście standardowo mój ulubiony draw, za dwa i jeden punkt życia dobieramy kartę. No i tutaj coś do zwiększenia ataków. Możliwości jakie tutaj są, jest ich wiele, można grać różne kombinacje, można grać cztery jarmarki cieni, cztery tygodnie najemników i tak dalej, i tak dalej. Ja zdecydowałbym się na, na starcie na ten. Tak wygląda ta talia. Mm, tak jak mówię, to jest oczywiście wszystko do przetestowania i tutaj nie jestem, nie jestem wam w stanie zagwarantować, że to będzie, będzie działało, bo po prostu nie mam zbyt dużo doświadczeń ani tą talią, ani przeciwko tej talii i ciężko mi powiedzieć, co się sprawdza, co się nie sprawdza. To kilka razy dostałem na twarz, sprawdziło się. Tego jeszcze ani razu nie widziałem, żeby ktoś grał. Być może moi, moja fascynacja, lekka fascynacja tą kartą jest przesadzona i to się nie sprawdza i, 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 i trzeba będzie to wyrzucić. To kilka razy widziałem, jak ktoś zagrywał, też jakoś tam dawało radę, no i to raczej jest bardzo, bardzo często się pojawia. Kreatury, build, moim zdaniem trochę dziwny i na pewno musiałbym tym pograć, żeby wyrobić sobie opinię, jak co się, jak co daje radę, czy warto grać co po niektóre karty, czy lepiej je wyrzucić. No ale, ale, ale wiecie, nie wszystko, nie wszystko od razu.
Ja w każdym bądź razie na początku złożyłbym tą talię w ten sposób i w ten sposób nią grał. Jeżeli nie macie jakichś kart, czy większości kart, lepiej po prostu sobie grać swoją talią, nie cisnąć na siłę tą twierdzą, bo granie czymś na siłę jest o wiele gorsze niż granie, hmm, niż granie tą bazową, bazową talią. Można to złożyć na czarach, ale wydaje mi się, że to się nie będzie sprawdzało i nie ma takiego sensu. Można zmienić ten build, build kreatur, kreatur. A tu w ogóle się nie, bo przecież w ogóle miałem ten... Gra mi się wykraszowała i nagrywam tutaj od pewnego momentu, który zresztą pewnie było widać od nowa, i tutaj jest ten stary build bez, bez asasynów o, i bez poszukiwaczy śmierci. Więc można, można różne rzeczy kombinować, można różne rzeczy, rzeczy wymyślać, przede wszystkim testować. Te droższe kreatury, no wydaje mi się raczej słabym pomysłem. Można grać czterech tych nawet, jak się ma, oczywiście. No dobra, no tak to by mniej więcej wyglądało mi się pysie. Jeżeli chcecie złożyć twierdzę, no to mniej więcej trzeba pamiętać o tych, tych, tych ziomkach, co dają szał, o tych, o, te, o tych potworach, które szał mają. No te są bardzo dobre stworki, zdecydowanie. Te z odpornością na magię też. I tak to wygląda. Zobaczymy się na polu bitwy, myślę, jeżeli zdecydujecie się na twierdzę i, i uzbieracie wystarczającą dużą ilość kart. Ja tymczasem się żegnam i zapraszam na mój kanał, gdzie znajdziecie więcej filmów z Duel of Champions oraz, oraz, oraz inne filmy. Dzięki za słuchanie, oglądanie. Z tej strony mówił Mateusz. Na razie.